Cześć! Dziś opowiem Ci o materiale, który może okazać się strzałem w dziesiątkę, zwłaszcza jeśli szukasz porządnej izolacji w dobrej cenie. Mowa o płycie warstwowej ściennej o grubości 100 mm z rdzeniem wykonanym z poliuretanu typu PIR. Od razu zaznaczę, to tak zwany drugi gatunek, ale zanim pomyślisz, że coś tu może być nie tak, wyjaśnię, o co chodzi. Płyta nie przeszła surowej wewnętrznej kontroli jakości producenta. To znaczy, że mogła na przykład nie mieć tolerancji wymiarowej, tolerancji grubości blach, minimalnie odchylać się od normy, która jest bardzo, bardzo wyśrubowana. Ale co najważniejsze, nie ma żadnych, absolutnie żadnych widocznych uszkodzeń ani oznak, że to drugi gatunek. Gołym okiem nie odróżnisz jej od pierwszego. To produkt w pełni funkcjonalny, a co więcej, bardzo dobrze trzyma ciepło. Współczynnik przenikania ciepła wynosi 0,22 W na metr kwadratowy Kelwina. Mówiąc prościej, ta płyta izoluje jak ściana z cegły pełnej o grubości ponad 1 metr, a to już robi różnicę, prawda? Ma też świetną wytrzymałość mechaniczną i jest bardzo sztywna, co sprawia, że montaż jest łatwy i szybki. Gdzie można ją wykorzystać? Opcji jest sporo. Możesz użyć jej jako zewnętrzną warstwę izolacyjną budynku, np. hali, warsztatu, magazynu. Sprawdzi się też w modernizacji starych murów, zarówno od środka, jak i na zewnątrz. Można z niej budować samonośne ściany działowe, przegrody technologiczne, a także komory chłodnicze czy przechowalnie. Płyta ma standardowe kolory: grafitowy, srebrny i klasyczną biel, a szerokość krycia jednej płyty to 1150 mm. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda ten materiał na żywo, zapraszamy do naszych oddziałów. Możesz obejrzeć ją, dotknąć, porozmawiać z doradcą bez pośpiechu. A jeśli zdecydujesz się na zakup, pamiętaj, że mamy własny transport i dowieziemy Ci płyty warstwowe praktycznie w każdą część Polski. To naprawdę rozsądny wybór. Bez kompromisów, jeśli chodzi o jakość, a przy tym za rozsądne pieniądze. Zainteresowany? Zajrzyj na naszą stronę, sprawdź szczegóły i skontaktuj się z nami. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.